Cześć, witaj u mnie w biurze. Mam dla Ciebie niespodziankę. Narodowy Program Rozwoju Czytelnictwa 2.0 przygotował nowy niekalendarz książkowy. Zaglądamy. W styczniu poproś dziadków o przeczytanie książki z ich dzieciństwa. To będzie Wasze wyzwanie. Jedno z trzech! Luty to miesiąc emocji. Poszukaj w ulubionej książce słów związanych z uczuciami. Ja na przykład znalazłam dumę. Wiesz już, o co chodzi z tymi wyzwaniami? O, marzec, czekamy na wiosnę. Przeczytaj książkę z drzewem lub rośliną na okładce. Maj to tydzień bibliotek, można tam znaleźć takie skarby. Ej, a może chcesz taki kalendarz, a właściwie nie kalendarz dla siebie? Możesz go ściągnąć ze strony Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa 2.0. I wiesz co? Zupełnie za darmo. Lato, czerwiec, wymyśl wierszyk o lecie. A w lipcu zbierz kwiaty na łące i zasusz je w ulubionej książce. Będą świetną zakładką przypominającą o tym czasie. W sierpniu patrzymy w niebo, przeczytaj książkę o kosmosie. A we wrześniu przeczytaj jakąś książkę związaną ze szkołą, jakąś przygodę. Październik, długie zimowe wieczory, więc obejrzyj bajkę z ulubionym bohaterem z książki. Listopad to dzień kolejarza, wybierz jakąś książkę z pociągiem w tle. W grudniu możesz upiec pierniki inspirowane jakimś bohaterem z ulubionej książki. Skocz do nich po więcej inspiracji.